No nie, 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 tak się nie umawialiśmy.
Z alkową, nie wiem, chyba bym musiał się kłaść na asfalcie, żeby zobaczyć, jaki jest.
Maciek tak zaparkował na zwykłym parkingu. Wszystko się rusza, jedziemy. Jedziemy.
Widzę złoto!
Gdzie będziesz go nosić?
Do szkoły.
Do szkoły. Samolot na stacji benzynowej.
Super widok o poranku. Niestety pogoda trochę wietrzna, aż buja nam całym kamperem, ale nie jest źle. Tymczasem Anna już wstała. Dzieciaki jeszcze nie.
Ja wstałem.
Ja już przygotowuję śniadanie plackowe i przygotowuję mieszankę pankejkową. Także mamy placuchy dla Filipa i Any i placuchy dla reszty.
No i co? Kupiłem sobie soczek w sklepie. No i ten odcinek musi mieć jakiś morał.
Ale mamy widoczek. Zobaczcie, stoimy na cypelku dookoła jeziora. Nie jezioro, tylko rezerwat, rezerwuar, o. Koniec pracy na dzisiaj. Ruszamy dalej na zwiedzanie.
Mamo.
Możesz wyskoczyć, nagrasz jak odjeżdżamy, dobra? Będzie fajny materiał. Już cię nie zostawię, nie? <laughs>
Odjeżdżamy z pola kempingowego. Ciekawe, czy będę musiała biec za kamperem. Papa, to nie brzmi za dobrze. Jeszcze ostatnie spojrzenie na naszego sajta. Jakby było słoneczko, to byłoby to przepięknie. A, podjechał. No nie, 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 tak się nie umawialiśmy. Halo, halo. Co jeszcze śmieci wyrzucę?
Stójcie, jak coś, to będziemy razem za nimi biec. Nie, wsiadamy do kampera. Zobaczcie, Iza ściągała buty. A ja potem tak sobie patrzę na te buty na drodze i sobie myślę, skąd się biorą takie wszystkie buty na drodze. I teraz wyjeżdżamy już z campgroundu. Kawałeczek drogi mamy takiej szutrowej, musimy pojechać, ale jest w miarę równo, więc się spoko jedzie.
Spójrzcie, jak daleko jest pomiędzy jednym a drugim site'em na tym kempingu. A tu jest wjazd na...
Belle Fourche Reservoir, nie?
Dobra. A, tam jest drop station.
A tutaj jest opłata, jakby się chciało tutaj wjeżdżać, to trzeba zapłacić chyba $8. A jak się skręci przed samą opłatą w lewo, to się dojedzie na bezpłatny. Ogólnie my korzystamy z aplikacji iOverlander i tam właśnie można zobaczyć, gdzie są kempingi płatne, bezpłatne, gdzie można zrobić dumpa, gdzie można pobrać wodę, gdzie jest pralnia. Właśnie deszcz zaczął padać, także nawet dobrze, że jesteśmy w kamperze i jedziemy, że nie musimy na zewnątrz aktualnie wychodzić.
Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Światła są po drugiej stronie drogi, a nie po tej stronie drogi. Z alkową, nie wiem, chyba bym musiał się kłaść na asfalcie, żeby zobaczyć, jakie jest światło. A tak to widzę po drugiej stronie ulicy.
Tylko trzeba pamiętać, że staje się jednak przed skrzyżowaniem, a nie na środku.
Mogę sobie spokojnie jechać. Tak, staje się przed skrzyżowaniem, a nie przed światłami. Tak, to jest niestety ta różnica, ale ogólnie jest na plus. Przemyślane.
A tu mamy pole golfowe, tam ludzie w golfa grają. Za chwilę będziemy wjeżdżać do kanionu Spearfish. Trochę pada, no ale w sumie i tak mieliśmy ładną pogodę przez tyle dni, więc jeden dzień deszczu przeżyjemy.
No, pogoda jest jaka jest, ale widzicie tutaj naprawdę pięknie byłoby ze słońcem. Z deszczem też jest pewien urok.
Idziemy zobaczyć wodospady. Troszkę ruchu z rana, żeby dzieciom szajba nie odbijała.
Jesteśmy w centrum kanionu. Tu mamy traile, ale my raczej nie będziemy iść na żaden z nich. A tutaj wodospad widać. A tutaj płynie strumyk, który w tym miejscu się przemienia w wodospad. A Maciek tak zaparkował na zwykłym parkingu dla samochodów. Drabinkę wystajemy. Tyłem na trawniku, no ale jakoś się udało.
I oni teraz napełnili lusterkami to.
Tutaj to jeszcze spoko, ale zobaczcie za tym, jaka droga do góry.
I szaleli.
Tam wjechać to już byłby hard.
I oni szaleli.
O, tutaj.
I oni jedli.
Tutaj taki domeczek ładny. No i przed nami roboty. Kawałeczek tylko. Tam na Historic Downtown Lead i Visitor Center. Anuś, Brojku mały, czemu włączasz awarię? Halo? To jeszcze do 2001 roku wydobywali złoto.
To jest kawałek cylindra,
I wydobyli 350 tysięcy uncji.
który zamontowali.
Cylindrem.
To jest kawałek cylindra 100 tysięcy galonów, zamontowany w 1965 roku. Przez 30 lat badał neutrina. A neutrina są związane z wszechświatem.
I co? I otrzymał w 2002
W 2002 dostał Nagrodę Nobla w fizyce za te badania wokół neutrin.
w fizyce.
Super sprawa.
Portal?
Filip, złaź z tego. Ty nie jesteś neutrinem. Złaź.
Czemu takie duże ma?
Zdecydowanie ty jesteś za bardzo oddziałujesz.
A ja?
To kask Izuś górnika.
Winda!
O, faktycznie.
I jedziemy.
Uwaga, ona trzyma się, bo zaraz będziemy jechać. Chodź, tato, będziemy jechać. Uwaga, ona zaraz będziemy jechać.
Wszystko się rusza, jedziemy. Jedziemy. Nie, tak naprawdę stoimy. O, jednak jedziemy.
Jedziemy, Anna, do góry.
Możesz kliknąć i wtedy sobie obejrzeć.
150 feet down, a chemist by the name of Ray Davis from Brookhaven National Laboratory.
Detektor, nie? Nie replika, tylko detektor neutrin użyty w badaniach czarnej materii.
Detektor czego? A, neutrin. Jest złoto czy nie ma złota?
Widzę złoto! Filip, złoto! Złoto!
Zobaczcie, jakie złoto. Don't be fooled by the spirit. Czyli złoto głupców.
Przez złoto stąd nie odejdziemy. I złoto!
No widzicie, że to jest przyklejone, nie?
Serio? Nie, to nie jest.
No. Nie da rady. Idziemy, chodźcie.
Złoto!
Jest ekstra. Dobra, zanim idziemy do Deadwood, to sobie przejdziemy przez miasto.
Tu ludzie chyba jacyś. Chyba ślub? No, ślub. Czarne chmury nad czarnymi górami. Ten las tutaj, przez który przejeżdżamy, nazywa się Black Hills. Znowu pada.
Zobaczcie, jaki samochodzik ładny, Porsche.
4 minus 2, 2, 4.
Wstęp nas kosztował $30. Skręcamy na parking dla arwików. Musimy tam na górę pojechać.
Pierwsze wypatrzyłam twarz.
Idziemy do muzeum zwiedzać. Zimno, co? Idziemy do środka. Trzeba poderwać kuponik, żeby wejść do muzeum. Chodź.
Nie ma go, jeszcze nie jest wyrzeźbiony. Dzieci się zafascynowały pióropuszem. Tak? Pióropusz indiański.
Mogę sobie taki wziąć
Gdzie będziesz go nosić?
do szkoły.
Mieszka.
Ja chcę mieć taką perukę, a ty Filip będziesz miał tą. A Anna wtedy będzie miała tą.
Mam pokazaną linię czasu, jak powstawało. I jeszcze pewnie długo im to zajmie, zanim powstanie cała postać.
Gdyby nie było tej dziury na górze, to tutaj by się wypełniło wszystko dymem i by się zatruli.
Widzisz konika? Dzieci to fontanny chciały wyjść. Kałuże. Ja myślę, że to tak raz. Do zobaczenia, do wracania to raczej chyba nie.
Nie możemy wziąć.
Chyba płatne są, co? Bo jeszcze nie zrobili. I złość to naprawdę
Ale to jeszcze jest 50 lat, a ja bym chciała zobaczyć dzieło końcowe.
No, może zobaczysz kiedyś. Tak powinno wyglądać. Anna nie zdążyła zejść, a już musi wchodzić. Dzieci są głodne, więc trochę szaleją.
I tak odłamują kawałek po kawałku. Mamy snack shop, a tam mamy restaurację, idziemy coś zjeść.
Over the next decade, work continued blasting out a series of benches.
Chmury nachodzą, czekamy na pokaz laserowy, zobaczymy, czy będzie widać, czy nie przysłoni.
And now, Crazy Horse Memorial proudly celebrates history and dreams with Legends in Light. We may quarrel with men sometimes, but we never quarrel about the Great Spirit, Chief Joseph. There is a camaraderie in the armed forces that transcends ethnicity when you serve your country overseas in wartime. Ben Nighthorse Campbell. Thank you for visiting Crazy Horse Memorial and
Ogólnie to tutaj kino samochodowe było, właśnie samochody się zawijają. Zaraz też będziemy jechać. A przed nami Rapid City. Takie dość spore miasteczko, ma nawet lotnisko swoje. I robimy dumpa. Self-service. Musimy tutaj zapłacić. Ale zanim zrobimy dumpa, to jeszcze się umyjemy. Także, żeby potem już być zupełnie na pusto. Zobaczcie, przed nami samolot na stacji benzynowej.
Wyjechaliśmy ze stacji, jesteśmy opróżnieni, zatankowani i teraz ruszamy na miejscówkę dla boondockersów. Pojechaliśmy już 15 minut w tamtą stronę na miejscówkę, ale niestety okazało się, że po prostu deszcz padał, jest wszystko mokre, więc my naszym 30-stopowym pojazdem to raczej mielibyśmy problem tam wjechać.
Który waży 7-8 ton.
Tak, dokładnie. Gdyby to był nasz kamper, to może byśmy próbowali, ale tak stwierdziliśmy, że jednak nawracamy na bezpieczną miejscówę, tutaj na rest area. Przejeżdżając widzieliśmy sporo kamperów, więc dzisiaj będziemy tutaj spać, a jutro może pojedziemy zobaczyć, ale tylko zobaczyć, ale to będzie zależało od warunków pogodowych.
Ważne, że na rest area, jak nie ma zakazu overnighta, no to można spać, ale często są te zakazy, więc trzeba zwracać na to mocno uwagę.
Dzieci śpią, trzeba je poprzynosić do łóżeczek. Ona już przełożona, a mnie jeszcze przekładanie góry prania.